Czy to ja jestem winna, że nasz związek nie działa? Mój mąż, Marek, i ja mamy trzypiętrowy dom, w którym od kilku miesięcy trwa remont. Zawsze twierdziłam, że musimy podzielić obowiązki, aby każdy czuł się zaangażowany. Ostatnio jednak przychodził do domu późno, a ja pracowałam na pełny etat oraz ogarniałam remont. Zaczęło mnie to denerwować. Kilka dni temu, po długim dniu w pracy, wróciłam do domu i odkryłam, że nie tylko nie pomalował jednego z pokojów, ale również nie sprzątnął po sobie w kuchni. W momencie wybuchu emocji krzyknęłam, czy zawsze muszę o wszystko prosić? To nie jest tylko mój dom. Marek spojrzał na mnie zdezorientowany, a w jego oczach widziałam pytanie, co się stało? Próbował mi wytłumaczyć, że był bardzo zmęczony i miał problemy z firmą, ale nie chciałam tego słuchać. Dla mnie jego praca to nie usprawiedliwienie dla braku zaangażowania w nasze wspólne życie. Kłótnia trwała kilka godzin, a w końcu wyszedł z domu, mówiąc, może lepiej będzie, jak będziesz sama z tym wszystkim. Kropka. Teraz czuję się winna, ale z drugiej strony mam dość tego, że tylko ja dbam o dom i relacje. Czy to ja jestem tym złym?